Trenerze, cały czas od lutego czekacie na zwycięstwo w lidze. Widać, że gdzieś drużyna względem tego, co było w pierwszej rundzie, wpada w jakiś delikatny kryzys.
Tak, zgadza się. No, nie jest to jakaś nowość. Chłopcy, że od jakiegoś czasu nie powąchaliśmy punktów. No jest nam z tego powodu bardzo przykro. No, naprawdę ostatnie 2 tygodnie dość mocno trenowaliśmy, dość mocno pracowaliśmy do tego, żeby dzisiaj zwyciężyć, no ale niestety nie udało się.
Też było widać, że drużyny przystępują do tego spotkania z troszeczkę innych pozycji, patrząc na to, w jakiej pozycji jesteście wy w tabeli, gdzie macie pewne utrzymanie, a drużyna Red Devils. Było jakiś element, który was szczególnie zaskoczył w drużynie z Chojnic?
No nie, no wiedzieliśmy, jak przeciwnik gra. Niestety to, co trenowaliśmy, to, co sobie mówiliśmy, nie było realizowane do końca tak, jakbyśmy to chcieli. Nie wykorzystaliśmy słabszych punktów i ustawień przeciwnika i myślę, że to miało decydujące znaczenie. Wiedzieliśmy też, że przeciwnik przyjdzie bardzo zdeterminowany. To też było widać na boisku, że walczył o życie i niestety no też nie dostosowaliśmy się do tego poziomu.
Ja bym prosił o kilka słów podsumowania na temat tego meczu, bowiem byliście dzisiaj drużyną, która no, nie była lepsza od swojego rywala.
No na pewno mecz nie ułożył się po naszej myśli, mimo tego, że odrobiliśmy jedną bramkę, to później niestety odjechali nam przeciwnicy na 3 bramki. To już zaczęły się robić kłopoty i też brakowało nam dużo szczęścia, jakieś słupki, świetna dyspozycja bramkarza drużyny przeciwnej i myślę, że to wszystko złożyło się na taki wynik, a nie inny.
Najważniejszy aspekt, jeżeli chodzi o dzisiejsze spotkanie, że wynik był taki, a nie inny?
No myślę, że przeciwnik, który walczył tak naprawdę o życie, bo gdyby nie wygrali tego meczu, to już by mogli pakować się, że tak powiem, z najwyższego poziomu rozgrywkowego. No i myślę brak szczęścia trochę i też błędy indywidualne. No to już od paru meczy się powtarza i niestety mimo tego, że na treningach próbujemy to poprawić, nam to nie wychodzi.
Jest też w waszej drużynie taki, można powiedzieć, niedosyt, bo patrząc na pierwszą rundę, było praktycznie pewne, że, a raczej wydawało się, że Bochnia będzie walczyć o grę w fazie play-off.
No na pewno po pierwszej rundzie spodziewaliśmy się więcej w drugim etapie sezonu, ale dużo kontuzji, dużo też niefortunnych zdarzeń, też odejście trenera. Myślę, że to wszystko wpłynęło na całą otoczkę klubu i przez to zaczęło się tak dziać, jak się dzieje i walczymy o punkty w dwóch kolejnych meczach, żeby na koniec sezonu nie wyjść z pustymi rękami.
Trenerze, można powiedzieć, pierwsze z najważniejszych zwycięstw, jeżeli chodzi o walkę o utrzymanie.
Tak jest. Naprawdę. Dziękuję za mecz z zawodnikami, які zagrali той матч. Dziękuję za trzymanie, to my trzymaliśmy długo, długo nie wygraliśmy.
Нам треба ще это, mogę jedno powiedzieć, co ми ще шанс маємо зостатись в екстракласі, маємо ще два матчі і будемо працювати далі.
Też jest to na pewno dobra odpowiedź na piątkowe zwycięstwo Clearex Chorzów, który przed tą kolejką miał tyle samo punktów, co wasza drużyna.
Nie, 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 my na кожен матч to nie od Klereksa зависит, to od nas. My chcemy wygrać той матч. Добре оглядали przeciwnika BSF, chce zagrać jak najlepsze, bo nasz urząd i nasz pan prezydent вже зачекались той победи.
Na pewno bardzo ważne zwycięstwo dla waszej drużyny w kontekście jeszcze cały czas walki o utrzymanie.
No oczywiście, to jest takie trzy punkty, że no, dają nam troszkę, powiedzmy, takie malutkie skrzydła do walki o utrzymanie. No i powiem, że no, już dawno nie czuli tego smaku zwycięstwa, także to jest jeszcze podwójnie przyjemnie. I jeszcze na wyjeździe z Bochnią, no uważam, zagraliśmy dzisiaj dobry mecz. Także cały czas walczymy, ale to tak jak mówię, to jest tylko pierwszy krok do tej walki.
Też właśnie było widać od początku tego spotkania tą determinację i szczególnie w pierwszej połowie byliście zespołem, który był dużo lepszy na parkiecie.
No tak. No, byliśmy nastawieni na zwycięstwo. Stajaliśmy przed wielkim spadkiem, powiedzmy, do, powiedzmy tak nazwać go, trumny. No i nam nic nie zostaje, no, bo remis nam nic nie daje, a tylko grać o pełną pulę i w każdym meczu, co pozostale, też tego będziemy pragnąć.